W jaki sposób Akademia Kaliska współpracuje z Cechem Rzemiosł? W jaki sposób promuje szkolnictwo zawodowe?
Akademia Kaliska współpracuje z wieloma instytucjami, w tym oczywiście wieloma związanymi z szeroko pojętą edukacją, nauką i oświatą. Jednym z nich jest Cech Rzemiosł. Ta współpraca generalnie w kontekście tego, co my oferujemy. Przecież ci młodzi ludzie tak naprawdę mogą wybrać szkołę branżową, prawda? Po szkole branżowej nie zamyka im to drogi absolutnie do tego, aby ustawić sobie karierę, ścieżkę kariery w ten sposób, żeby zdać maturę i przyjść na studia. Mamy wielu fajnych, cudownych studentów, fajnych młodych ludzi, którzy właśnie tę ścieżkę w taki sposób przeszli. Dziś są naszymi studentami na Wydziale czy to Politechnicznym, czy Wydziale Nauk o Zdrowiu, czy też Wydziale Nauk Społecznych. Zainteresowanie jest. Nasza uczelnia bardzo mocno się rozwija w ostatnim czasie. Myślę, że już niebawem, bo za kilka miesięcy będziemy Uniwersytetem Kaliskim. Mówimy o tym z dumą, bo jest to zasługa i społeczności, prawda, akademickiej, i władz, i wielu instytucji właśnie, z którymi współpracujemy, które bardzo nas wspierają w tym procesie dojścia do ścieżki uniwersyteckiej. Kalisz, Południowa Wielkopolska w ogóle w pełni zasługuje na to, aby tutaj powstał uniwersytet, w którym będziemy kształcić młodych ludzi w różnych dziedzinach, prawda, nie tylko tych związanych z naukami o zdrowiu, naukami społecznymi i naukami politechnicznymi, które już teraz mamy, ale będziemy to rozszerzać.
Pierwsza gala rzemiosła w Kaliszu. Jak ważne jest to wydarzenie? Jaki jest tu udział też Akademii Kaliskiej w tym, w tej gali?
Akademia Kaliska z przyjemnością przyjęła zaproszenie do udziału w tej gali. Po pierwsze, mamy tutaj stoisko, chcemy pokazać ofertę tym młodym ludziom, jaką obecnie mamy na nowy rok akademicki, czyli ofertę różnych kierunków studiów. Do tego oczywiście występujemy jako partner po tej umowie, którą podpisaliśmy, prawda, wcześniej z cechem. No i cieszymy się, że tego typu inicjatywy są organizowane tutaj, tak aby z jednej strony młodzi ludzie, z drugiej strony często ich rodzice i społeczność uświadomili sobie wagę rozmów o szeroko pojętym szkolnictwie.